Szkoła to taki niewielki świat, zamknięty, swój, specyficzny mały świat. Są tu jasne, ciemne i rude głowy, radości i smutki, sukcesy i porażki. Gdy bardzo chcemy, to smutki możemy przemienić w radości, a porażki da się przekuć w sukcesy. Wymaga to dużo wysiłku, a czasem nawet boli.
Polska to także nasz świat. I tu również są różni ludzie, radości i smutki, sukcesy i porażki. Każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany na papierze i wyryty w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapomnieli, w sercach, żeby życzliwie i wytrwale te porządki spełniali. W naszej szkole panujące w niej zasady spisane są na papierze w postaci statutu. Polska także ma spisany swój porządek państwowy, czyli posiada konstytucję, bo tak się nazywa najważniejsza w państwie ustawa.
3 maja, cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszelkie wartości. Nudzą nas uroczystości, apele, rocznice, święta państwowe, ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się więc na chwilę.
My, uczniowie klasy szóstej, chcemy w przystępny sposób przedstawić Wam to, co stało się 3 maja 1791 roku. Właśnie wtedy w Polsce uchwalono konstytucję. To najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić. Określa ustrój państwa.
Konstytucja z 1791 roku była ratunkiem dla Rzeczypospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć prawne podstawy do przekształcenia go w organizm silny i nowoczesny. Bo w XVIII wieku byliśmy słabi, przeżywaliśmy poważny kryzys. Władza królewska była też nie najlepsza. Walki wewnętrzne niszczyły kraj. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy dostrzegli grożące państwu niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To właśnie oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucji 3 maja. Była to ustawa bardzo postępowa jak na owe czasy. Pierwsza w Europie, druga na świecie.
Ciekawi jesteście, jak to było? Wyobraźcie sobie ciepły, wiosenny dzień. Wokół Zamku Królewskiego w Warszawie zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dzieje się w sali sejmowej.
Sejm obradował już przecież długo, prawie 2 lata. Posłowie kochający ojczyznę dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja. Dzięki determinacji polskich patriotów udało się tę konstytucję uchwalić. Zapanowała radość i euforia.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie wiedzieli, co oznaczają słowa wolność, naród i ojczyzna. A co dla Was dzisiaj znaczą te pojęcia? Zapraszamy do refleksji. Wolność, naród, ojczyzna.